Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, <clears throat> witam Was serdecznie w pierwszą niedzielę Adwentu Anno Domini 2022. Czy to będzie nasz ostatni Adwent? Tego oczywiście nie wiemy, ale nie chcemy myśleć o tym, co było, czy co będzie, bo chcemy wykorzystać chwilę obecną. Moi drodzy, czas Adwentu kolejny w naszym życiu, ale może będzie wreszcie inny niż wszystkie, może wreszcie skorzystamy z niego w pełni, bo może poprzednie adwenty mieliśmy pewien niedosyt. Moi drodzy, <clears throat> Pan Jezus w swoim słowie po raz kolejny zaprasza nas do postawy czuwania. Czuwajcie, czuwajcie jak gospodarz, który wiedziałby, o której godzinie przyjdzie złodziej, na pewno by czuwał, na pewno by nie pozwolił wkraść się do swojego domu. Czuwajcie, jak przytacza dzisiaj Pan Jezus postać Noego, jak Noe, który budował skrupulatnie arkę, mimo że się śmiali z niego, mimo że szydzili, że pewnie go jakoś wyzywali, uprzykrzali mu życie, no bo kto buduje arkę na jakiś potop, jeszcze w miejscu, gdzie kropla deszczu spada raz na nie wiadomo jak długi, długi czas. No właśnie, kochani, postawa czuwania to jest postawa wierności, wierności przy Bogu, ale właśnie takiej wierności, gdzie Bóg jest ustanowiony tym pierwszym. Nie ktoś inny, ale właśnie Jezus jest pierwszy. I do tego nas dzisiaj Chrystus Pan zaprasza, byśmy stawiali Pana Jezusa znowu na pierwszym miejscu, znowu w centrum. Tak Pan Jezus podpowiada, wiecie, kochani, takie trzy wskazówki, które pomogą nam sprawdzić, czy idziemy w tę stronę, albo na ile idziemy. Pierwsza taka wskazówka, czy czuwamy przy Panu i Go stawiamy w centrum naszego życia, to wskazówka dotycząca tego, czy my w codzienności naszej pytamy się Jezusa o różne zdanie Jego, na różne tematy, w różnych sytuacjach, czy po prostu mówimy Mu: Panie Jezu, co zrobiłbyś na moim miejscu, jak byś zareagował, w którą stronę poszedł. Druga wskazówka, moi drodzy, to czy zapraszamy Go w naszą codzienność, w te miejsca nie tylko czasu modlitwy, spotkania z Nim, mam nadzieję, że takie macie, ale te miejsca, gdzie nie modlimy się tak, powiedzmy, zwyczajowo. Praca, szkoła, uczelnia, sklep, park i jeszcze pewnie wiele, wiele, wiele innych. Czy tam też zapraszasz Jezusa? Czy mówisz: Panie, bądź ze mną, Panie, przebóstwiaj, Panie, uświęcaj ten czas, uświęcaj to miejsce, uświęcaj ludzi, pośród których za chwilę się znajdę. I trzecia, kochani, wskazówka, czy to, co robisz, chcesz mieć w sercu taką intencję coraz bardziej i bardziej na chwałę Boga dla pożytku drugiego człowieka. Kochani, to takie trzy proste wskazówki. Czy pytam się Jezusa o Jego zdanie, czy zapraszam Go w każdy moment mojego życia, nawet ten wydawałoby się najbardziej niesprzyjający wierze, i czy na Bożą chwałę, dla pożytku drugiego człowieka chcę dokonywać tych rzeczy, które na co dzień wypełniam jako moje zadania, obowiązki, nie wiem, pranie, prasowanie, gotowanie, sprzątanie i wiele, wiele innych. Moi drodzy, dobrze przeżyty Adwent to Adwent nie tyle, że my sobie tam narobimy nie wiadomo ile postanowień, nie tyle, że obiecamy, że Panie Jezu, będę chodzić codziennie na roratę, odmawiać różaniec, czytać Słowo Boże i nie wiadomo co jeszcze. Dobry Adwent to Adwent, gdzie Jezus jest na pierwszym miejscu, gdzie, moi drodzy, często do Niego się odwołuję, często o Nim myślę, często się ku Niemu zwracam. Dobry Adwent to Adwent, gdzie czuwam, bo może Pan przyjść wcześniej niż Boże Narodzenie, niż paruzja, czyli powtórne Jego przyjście na ziemię. Może przyjdzie dzisiaj, jutro, pojutrze w spotkanym człowieku, jakiejś sytuacji, gdzie coś trzeba będzie nagiąć, jakieś swoje myśli, jakieś swoje zasady, gdzie trzeba będzie po prostu iść drogą miłości. Kochani, zapraszam Was ten czas w imię Jezusa i Maryi i bardzo Wam na ten czas w ich imieniu pragnę błogosławić. Niech to będzie dobry, błogosławiony Adwent. A na ten czas niech Was błogosławi Wszechmogący Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. Amen.